Witajcie bardzo serdecznie w trzecim odcinku serii Jak pokonać arcymistrza. Ten odcinek powstał dzięki waszemu wsparciu ze zrzutki, którą prowadzimy aktualnie na bieżącą działalność oraz na poszerzanie horyzontów, na zwiększanie jakości naszych działań. Jeżeli podoba Wam się nasza działalność, to będziemy bardzo wdzięczni za każdą wpłatę. Link do zrzutki znajduje się w opisie nagrania. A tymczasem nie przedłużajmy, przejdźmy do partii. Partię tę rozgrywałem na Ekstralidze Szachowej w rundzie siódmej z arcymistrzem Piotrem Bobrasem kolorem białym. No i ta partia obrazuje to, jak ważne jest nie tyle co samo przygotowanie debiutowe z silniejszymi zawodnikami, co znajomość struktur, które rozgrywamy i typowych planów oraz idei, w których będziemy się obracać. Zatem dodatkowo w tej partii dość istotnym czynnikiem był brak strachu. W drugiej części, jak pokonać arcymistrza, jeden z motywów przewodnich był strach, a tutaj właśnie ten brak strachu, ta nieustępliwość i chęć do zwycięstwa będzie bardzo istotna. Zatem zobaczmy, jak partia się rozpoczęła. D4, skoczek F6, C4, G6, skoczek C3, goniec G7, obrona królewsko-indyjska, E4, D6, goniec E2, roszada, goniec G5, tak zwany system Averbacha. Przygotowywałem się podczas partii na posunięcie skoczek A6, natomiast zostałem trochę zaskoczony ruchem C5. Na to odpowiedziałem D5 i mój przeciwnik zagrał posunięcie H6. Innym ruchem jest tutaj posunięcie E6 z zaproszeniem do takich struktur z Benoniego, z obrony Benoniego. Natomiast H6 jest równorzędną kontynuacją. Goniec E3. Inną możliwością to jest zagranie goniec F4, ale czarne tutaj grają E6 i oddają piona w takim wariancie. Goniec E3, E6, hetman D2, nacisk tutaj na piona na H6, E bije D5, E bije D5, bicie piona na H6 jest niemożliwe, bo nastąpi D4, a na C bije D5, czarne uzyskują dość dobrą grę przeciwko pionowi na E4 po ruchu wieża E8. Dlatego nastąpiło E bije D5, król H7. No i ta pozycja była już grywana setki razy w bazie szachowej. I głównym posunięciem tutaj było na przykład posunięcie H3 i gra przebiegała następująco. Czarne raczej nie mają tutaj żadnych trudności po ruchu wieża E8, skoczek F3, goniec F5 z walką o pole E4 i po roszadzie skoczek E4 wymianie. Bardzo aktywne gońce u czarnych, kontrola linii E. Rekompensują delikatną stratę w przestrzeni, no i walka jest raczej wyrównana, dlatego około ponad miesiąc przed partią, jak się przygotowywałem do innej partii, znalazłem tutaj dość ciekawą ideę, żeby od razu zaostrzyć walkę, no i jest to posunięcie H4.
Idea jest dosyć prosta. Wykorzystujemy to, że mamy wieżę na H1 i chcemy jak najszybciej zaangażować tego piona do ataku. Ruch H5, no i potem korzystając z figur wcelowanych w króla czarnych, tutaj między innymi gońca, a potem też może podłączy się skoczek i korzystając z tych figur chcemy właśnie zaatakować króla. I tutaj są dwie możliwości. Jedna to skoczek G4, co nastąpiło w partii. Innym ruchem jest wieża E8, gdzie gra jest również bardzo skomplikowana. Białe mogą od razu pokusić się o oddanie figury w wariancie na przykład H5, G5. Nie za bardzo chcemy pozwalać na posunięcie G bije H5, bo wtedy otwieramy zarówno przekonną, jak i linię H, więc czarne dążą do zamknięcia tych wszystkich linii, żeby ich król był bezpieczniejszy. I po G5 skoczek F3 w wyprowadzeniu gońca można już oddać figurę na G5 ruchem goniec bije G5. I tutaj też taką partię białym kolorem rozegrałem i również ją wygrałem. Natomiast ruch skoczek G4 jest trochę bezpieczniejszy. Następuje goniec F4. Nie chcemy oddawać tego czarnopolowego gońca, on dość dobrze tutaj piona na H6 wywiera nacisk, więc chcemy go jak najdłużej zachować. No i tutaj pamiętałem jedną ideę, ale ona jest związana z posunięciem czarnych wieża E8. I po wieża E8 czarne tutaj wiążą gońca z królem i planują gdzieś wykorzystanie na przykład skoczek C4, skoczek E5, skoczek C4, wykorzystanie właśnie tego związania. I tutaj obiektywnie nawet najlepszym posunięciem było zagranie król F1 i zejście z tego związania. Z jednej strony już nie zrobię roszady do końca partii, ale z drugiej strony wieża na H1 tutaj stoi dość optymalnie. Będzie właśnie atakować króla. Przy okazji drugą wieżę mogę podłożyć na przykład na E1. No i z taką centralną, zwartą pozycją mogę kontynuować atak. Natomiast w partii nastąpiło skoczek E5 i tutaj też taki niesiony trochę emocjami, że moje przygotowanie, mówiąc kolokwialnie, weszło i ten wariant, który kiedyś, kiedyś analizowałem, może stanąć na szachownicy. Uznałem, że nie będzie większej różnicy, jak zagram król F1 tutaj, po ruchu skoczek E5, bo po ruchu wieża E8 gra wyglądałaby dokładnie tak samo. Natomiast tutaj obiektywnie lepszym ruchem było zagranie skoczek F3 i wywarcie nacisku na tego skoczka na E5. Jeżeli czarne wybiją, no to odbijamy oczywiście pionem. To nie jest aż takie może do końca naturalne, ale z drugiej strony otwieramy sobie linię G dla własnych figur. No i potencjalnie chcemy tutaj zagrać posunięcie właśnie H5 i się wcelować w króla czarnych.
Natomiast ja zagrałem król F1. Już mój przeciwnik był trochę zakłopotany, jeżeli chodzi o to, co się dzieje, bo grałem dosyć szybko, chociaż to zagranie król F1 nie jest najlepsze, ale utrzymuje równą i skomplikowaną grę. Skoczek D7, wyprowadzenie figury, wieża E1, wieża podłącza się, niejako przytula się do króla, żeby dać pewną kontrolę nad linią E. Posunięcie A6 dosyć standardowe, żeby wykonać ruch B5 i próbować te piony centralne jakoś poderwać. Posunięcie A4, żeby do B5 nie dopuścić. To nie jest może nasza gra dotychczas obiektywnie najlepsza, ale jest bardzo naturalna, więc tutaj myślę, że bez większych zagwozdek i bez większych analiz możemy na razie tutaj przejść. Hetman B6, kolejny bardzo naturalny ruch. Hetman tutaj zmierza na B3 lub B4, żeby zaatakować piona na C4. No i teraz już czułem, że w tym momencie należy zaatakować, bo jeżeli przeczekam jeden czy dwa ruchy, stracę piona na C4, potem mogę stracić piona na D5 i partię dosyć szybko przegram. Dlatego wykonuję posunięcie skoczek H3. Ruch wydaje się dosyć dziwny, nienaturalny, ale jeżeli bym zagrał skoczkiem na F3, to wymienię figurę atakującą. A przy okazji popatrzmy na skoczki czarnych. Skoczek E5 i skoczek D7 się niejako dublują. Obydwa chciałyby jednocześnie stanąć na polu na E5, ale jest to niemożliwe. Dlatego ruch skoczek F3 by to im ułatwił. Po prostej wymianie wtedy drugi skoczek wskakuje na E5. Dlatego należy zagrać ruch skoczek H3. Hetman B3 i ruch H5. Już atakuje króla czarnych. Nie, to już jest ten ostateczny moment, w którym kiedy mam jeszcze czas, żeby wyprowadzić właśnie takie uderzenie. Teraz jeżeli nastąpiłoby bicie, no to wtedy po biciu na G6 bicie goniec C4, hetman C4, król G1, pozycja czarnego króla jest bardzo niebezpieczna. Linia H otworzyła się dla białej wieży i pion na H6 jest bardzo, bardzo osłabiony. Już pewne motywy z ofiarą goniec bije H6 wchodzą w grę. Przy okazji można to związanie wykorzystać ruchem skoczek G5 i w następnym skoczek E6. Zatem ta pozycja jest <clears throat> bardzo, bardzo niebezpieczna, no i obiektywnie bardzo zła. Dlatego ruch G5 jest bardzo naturalny i oddanie figury zgodnie z planem, tak jak to wcześniej w niektórych wariantach widzieliśmy. Dlatego goniec, bo jeżeli byśmy odeszli, na przykład goniec bije G3, to już trzeba by się liczyć z na przykład oddaniem piona, ewentualnie można nawet ruch F5 tutaj wchodzi w grę, żeby te figury białych jeszcze bardziej ograniczyć, dlatego goniec bije G5 jest niejako wymuszone. Okazuje się, że obydwaj podczas partii myśleliśmy, że ruch H bije G5 jest jedynym możliwym. Okazuje się, że komputer paradoksalnie oddaje piona przy królu na G5 i gra sobie spokojnie skoczek B6 i idzie po piona na C4.
I gra jest wtedy bardzo, bardzo skomplikowana i pozycja jest mniej więcej równa, ale to jest wszystko bardzo nieoczywiste, więc nie będę wchodził w większe detale. A bije G5 jest bardzo naturalnym ruchem i podejrzewam, że większość zawodników by taki ruch wykonała. Skoczek bije G5 nastąpiło w partii król H8. Jeżeli król odszedłby na G8, to po posunięciu H6 z atakiem na gońca, goniec odchodzi na F6, wtedy po ruchu wieża H3 hetman jest już narażony na jakiś atak z odsłony, więc hetman powinien się wycofać na B6 i wtedy po ruchu wieża G3 kolejny atak z odsłony, tym razem na króla. I król prędzej czy później musi się schować na H8 i czarne straciły sporo czasu, a ja w międzyczasie wyprowadziłem piona do ataku, wyprowadziłem wieżę do akcji i po ruchu skoczek E4 mam niesamowitą rekompensatę za figurę. Atakuję obrońcę króla, jak on odejdzie, gram F4, atakuję kolejnego obrońcę i po odejściu następuje hetman C3 i czarne muszą zwrócić figurę, bo po ruchu król G8 jest po prostu mat na G7. Zatem król G8 tutaj było nieprawidłowe, dlatego w partii posunięcie król H8. No i tutaj zagrałem teraz taki ruch, z którego chyba jestem najbardziej dumny, ruch hetman F4. Nie jest on może jakiś bardzo skomplikowany, ale jest bardzo ideowy. Wprowadzam wszystkie figury do walki. Chcę kontrolować to pole, żeby po ruchu H6 móc tutaj właśnie pole na F6 dla gońca zabrać, wziąć je pod kontrolę i potem może w połączeniu z ruchem skoczek E4 tego gońca zdobyć. Hetman C2, hetman próbuje się przedostać do obrony gdzieś po tej przekonnej, ruch skoczek E4 podciąga kolejną figurę do walki i blokuje tę przekonną. No i teraz to był ostatni moment, w którym jeszcze czarne mogły powalczyć. Najlepszym ruchem było oddanie dwóch pionów ruchem, znaczy jednego pionu ruchem goniec H6, bo mogę zbić pionka na D6 za darmo, ale po ruchu F6 goniec tutaj wykorzystuje, znaczy atak na tego skoczka jest wykorzystaniem związania skoczka z hetmanem, więc tutaj musiałoby nastąpić kilka wymian po ruchu skoczek F7, bicie, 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 hetman H6. I po ruchu hetman H7 mogę albo odejść hetmanem i mieć skomplikowaną grę, albo zbić na H7 i mieć taką delikatnie lepszą końcówkę z trzema pionami za figurę, ale dwoma wolniakami i ten pion na D5 jest podpartym wolnym pionem, broni go pion z C4, a figury czarnych jeszcze nie są do końca wyprowadzone.
Natomiast w partii nastąpiło posunięcie skoczek bije C4, które już przegrywa. Nastąpiło skoczek F7, bije piona przy królu, wszystko jest bardzo naturalne. W partii zostało zagrane król G8, natomiast posunięcie wieża F7 tutaj sprawia najwięcej kłopotów, ale to zobaczmy dlaczego. Hetman bije F7, hetman bije E4. Czarne mają chwilowo trzy lekkie figury za wieżę, więc wydaje się, że powinny przetrwać, ale ja mam czas i przy okazji ogromny atak. Posunięcie H6 atakuje teraz gońca i pomyślałem sobie podczas partii, że jak goniec odejdzie, to wtedy zagram sobie posunięcie H7 i nie ma obrony przed ruchem hetman G8. Nie ma sensownej obrony, bo można oczywiście albo oddać hetmana, albo zagrać na przykład skoczek F6, ale po skoczek F6 pole F8 jest odpuszczone, więc tutaj w następnym ruchu będziemy mieli mata. A okazuje się, że tutaj był jeden pewien detal, którego nie dostrzegłem podczas partii, bo po skoczek D2, król G1, goniec D4, posunięcie H7 nie jest najlepsze, bo po ruchu H7 następuje goniec bije F2, jak zbije hetmanem, to po hetman D4 czarne wymieniają hetmany i otrzymuję mniej więcej taką końcówkę, gdzie mam delikatną przewagę materialną i sporą przewagę pozycyjną, ale jeszcze mata nie ma, więc partia się nie zakończyła. Natomiast paradoksalnie najlepszym ruchem tutaj było oddanie wieży, ruchem wieża H4. Jest to naprawdę niesamowity ruch. Piękny przykład odciągnięcia, bo teraz jak hetman zbije tę wieżę, wtedy gramy hetman E8, król H7, goniec D3 szach. Jak król zbije na H6, to gramy hetman G6, a jeżeli nastąpi przesłona, to wtedy zbijamy na E4. Więc tutaj ten ruch wieża H4 jest nawet początkowo dla komputera bardzo trudnym ruchem, a co tym bardziej dla człowieka z daleka, więc nie miałem prawa po prostu go zauważyć. Ale po ruchu H7 myślę, że i tak partia by się w miarę potoczyła dobrze dla mnie. Skoczek F7, król G8, H6. No i teraz atak na gońca i jak goniec odejdzie, następuje H7. I tutaj partia się za chwilkę zakończy. Mogę zagrać H8, mogę wprowadzić hetmana do walki. Już naprawdę jest bardzo, bardzo trudno. Nastąpiło natomiast hetman E4. I jeszcze ostatnia sprytna pułapka, że jak hetman zbije, to skoczek D2 z widełkami. I jeszcze bym przegrał, ale z daleka widziałem, że mogę wykonać posunięcie H7. Gdyby nie był nie hetman na E4, to mielibyśmy bardzo uroczego mata na królu, ale można jeszcze oddać hetman za piona, ale po biciu i zdobyciu i zbiciu na F7. Po ruchu wieża G7 mój przeciwnik się poddał, bo jak król zbije, hetman G5, król F8, goniec bije C4, mam przewagę materialną hetmana za skoczka i wieżę i przy okazji jeszcze piona. Dodatkowo mam ogromny atak, więc no i jeszcze figury tutaj ze skrzydła hetmańskiego są nierozwinięte, zatem partia się potoczy w dość jednostronnym kierunku.
Zatem sporo się działo w tej partii. Myślę, że była dość ciekawa, szczególnie jak ją grałem, to miałem sporo właśnie takich emocji, że tak powiem. Byłem bardzo podekscytowany po prostu, jak ją grałem, więc no i myślę, że dla widzów też była dosyć, dosyć ciekawa. Zatem jeżeli podobało Wam się to nagranie, dajcie znać komentarzami, łapkami w górę, a jeżeli ktoś chciałby wesprzeć naszą działalność, to przypominam o zrzutce, link w opisie. No i cóż, do zobaczenia.